To jest niebywała rzecz, że leczenia innowacyjne, czyli nowe cząsteczki lekowe, które zostały wprowadzone, które możemy stosować, pokazują bardzo istotną redukcję hospitalizacji, to jest po pierwsze, a po drugie bardzo istotną redukcję zgonów. Co ważne, ta terapia nakłada się już na leczenie, wydawałoby się wcześniej stosowane, optymalne. I istotną rzeczą jest to, że po pierwsze stabilizuje nam bardziej pacjentów, poprawia ich jakość życia, w związku z tym dla wielu pacjentów, a szczególnie młodych, może być przyczyną i, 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 i także skutkiem tego, że pacjent będzie mógł na przykład kontynuować swoje aktywności wcześniej prowadzone. Niektóre prace zawodowe mogą być dalej kontynuowane. A dla naszego systemu ochrony zdrowia jest to szalenie ważne, ponieważ te badania wykazują zmniejszenie hospitalizacji. My doskonale wiemy, że w polskich warunkach dziewięćdziesiąt cztery, ponad dziewięćdziesiąt procent funduszy dedykowanych na leczenie pacjentów z niewydolnością serca jest wydawane właśnie na hospitalizację. Więc redukcja hospitalizacji zmniejszy nam koszty leczenia pacjentów z niewydolnością serca. Będzie je można przeznaczyć na chociażby edukację, uświadamianie pacjenta, czy większe zaangażowanie w opiece ambulatoryjnej i leczenie w opiece ambulatoryjnej naszych pacjentów. Więc myślę, że tak, że to są leki, które mogą mieć bardzo dobry efekt dla pacjenta i dla w ogóle systemu ochrony zdrowia.